Miłość sadomaso.
Gwałt zbiorowy.
Tajemnicze zabójstwo.
Tylko lektor uszedł z życiem.
Na antenie Radia Magma.
Maria Rodziewiczówna Macierz. Sensacyjna powieść z tysiąc dziewięćset drugiego roku.
Czyta Janusz Andrzej Wieczorek.
Podkład muzyczny Mariusz Iwko. Odcinek szósty.
Pięć lat głodna byłam, bita i pędzona, wtedy tylko szczęśliwa jak pijana bez pamięci. Nie było na mnie czystej ni całej szmaty, nie było na jedną noc własnego barłogu, nie mogłam ja rzec nikomu nie chcę. Nie miałam ludzkiego imienia, ni woli, ni słowa, ni obrony. Pięć lat, panie, takiego duru i zapamiętania, takem siebie karała, tak ci mnie żali, szaleństwo wciągało, jak na złych błotach topiel chwyta. Ciągnie, pęta, aż połknie, aż usta brej czarny zaleje. A pan mnie z tej topieli, z tego gnoju śmiecia do chaty swej przyniósł. Mnie, pokotynkę, zarazę, zdychające zwierzę plugawe. Oj, panie, ja nawet tej czystej szmaty, co mi ją pan dał, nie dam nikomu tknąć. Ja bym za tego psa pańskiego w oczy sobie dała wydrzeć, żeby głodny był, serce bym mu swoje wypluła. Ja mam iść do ludzi? Mnie zda się teraz moja ślina nazbyt czysta, by na nich plwać. Czyś ty się upiła, Magda, że tyle gadasz? Rzekł życzliwie i położył dłoń na jej głowie. Spojrzała ku niemu, a miała twarz jak w łunie słonecznej jasności. Nie ja gadam, dusza mi gada. Takem leciała do domu radośnie, tak mi słodko i wesoło. Niech pan daruje śmiałość. Nie piłam nawet kropli piwa, ot, głupia mi prosta baba. Dobraś mi taka, wracaj, że do domu twój jest. Szli tak chwilę w milczeniu. Cóżeś tak ścichła? Spytał z uśmiechem. Ot, myślę, żeby pan na swoje poszedł. Jak to na swoje? Żeby pan nie służył, nie na pańską naturę takie życie, a jeszcze tutaj pod Bielakiem. Żeby pan bodaj tysiąc rubli miał, na dzierżawę poszedł, inna by dumka była, inna ochota. A tu co? Nie oduczy pan Bielaka kraść, ani go powstrzyma, ino się pan gryzie, robaka nosi pod sercem. Żeby ino tysiąc rubli.
Ani chcę ich zbierać, po co mi? Machnął ręką i szedł, patrząc w ziemię. A ja zbiorę tysiąc rubli, żeby pan ino pozwolił. Zbieraj, kiedy cię to bawi, mruknął. Już myślą był gdzie indziej, obojętny na wszystko. Pokotynka zaczęła zbierać grosze, miedziaki za jaja, masło, kury, raki, rybę. Żydówki poznały drogę do leśniczówki i odwiedzały ją często. Szczepański ruszał ramionami, gdy kobieta opowiadała mu o swoich bajecznych dochodach. Utopisz się, kiedy łażąc po te raki, i tak to się skończy. Aż raz koło świętego Jana wracając wieczorem, zobaczył Pokotynkę rozmawiającą z Lejbową. Na jego widok ucichły i Żydówka podreptała na drogę ku miasteczku. Dogonił ją łatwo i chwycił za kark. Czego ty tutaj, gadzino, do mojej chaty śmiesz łazić? Poczekaj, ja cię drogi nauczę, że dziesiątemu zakażesz. Żydówka podniosła wrzask przeraźliwy. Pies się rzucił w pomoc panu i podskoczyła Pokotynka przerażona, że mord będzie. Panie, nie ubijcie! Krzyknęła. Ale on ją odtrącił brutalnie i powlókł Żydówkę do błotnistego dołu przy drodze. Skrzeczała już tylko na wpół zduszona. Cisnął ją w to rzadkie błoto, nogami zdeptałby, ale Pokotynka porwała go za ręce, oderwała od ofiary, zatrzymała. Lejbowa przebrnęła bagno i uciekła, a Szczepański po chwili szamotania porwał kobietę za włosy i bić począł. Nie wydała jęku ani słowa, na kolanach przed nim zniosła razy cierpliwe, jakby ich nie czuła. On się zaciekł strasznie, bił bez litości. Wreszcie osunęła się na ziemię, omdlała z bólu. Wtedy się opamiętał. Oprzytomniał, stał chwilę jak skamieniały i przypadł nad nią. Była jak martwa. Magda! Drgnęła i otworzyła oczy. Dźwignęła się z trudem, lecz zamiast narzekać, płakać, skarżyć lub się tłumaczyć, objęła jego nogi ramionami i przygarnęła doń twarz. Oj, Bóg łaskaw, żeście jej nie ubili, szepnęła. Magda, wybacz, po coś mi na drodze stanęła? Mieliście dla tej Żydowicy w katorgę iść? Toć widziałam, że śmierć uczynicie. Po co ona tu była? Coś z nią gadała, namawiacie na łajdactwo? Nie, panie, targowałam pierze. Kłamiesz. Wam, panie. Czemuś słowa nie rzekła, dała się bić. Wasza jestem, panie. Jeśli byście mnie ubili, nikt by was o mnie nie trwożył. Nikt by i nie troszczył, gdziem się podziała. Żyję z waszej łaski, możecie ubić. Co ci, kobieto, za kogo mnie masz, daruj. Co, panie, albo mnie bolało? Nie mówcie tak, bo mi wstyd. Wstała i dysząc ciężko zgarnęła włosy stargane. Zaraz panu wieczerzę podam, rzekła. Położył dłoń na jej ramieniu.
Magda, nie masz żalu do mnie? To nie może być, toż musisz czuć, żem cię ukrzywdził. Oj, panie, skoroś moje miłowanie dla was nijak żal nie dojdzie, wszystko od was dobre, warta ja co lepszego od was jak razów? Ogarnął ją ramieniem ku sobie i spotkali się oczami. Miłujesz mnie? Spytał głucho. Na jej twarz rzuciła się cała krew serdeczna. Nie wiecie, panie? Wyjąkała, czując, że traci i strach, i wstyd, i pamięć, kim jest wobec jego dotknięcia i spojrzenia i zmienionego głosu. Waszam, panie, wasza. Zarzuciła mu ręce na szyję i poczęła namiętnie całować, a potem wyrwała się, uciekła przed siebie w las, bez pamięci oszalała. Gdy teraz przypomniała sobie tę chwilę, zakryła twarz rękami i płakała ze szczęścia. Taką duszę miała miłosną i wdzięczną, takie w kochaniu zapamiętanie i taką niedolę. A ten umiłowany nie ukrzywdził jej i nie sponiewierał. Dobry był, tylko posępny, małomówny, myślą zawsze daleki i obcy. No, bo czyż mógł on po kotynce się zwierzać? Łaskę czynił, że się miłować pozwalał i służyć. Oj, latoż to było lato. Lato dobre i słodkie i jasne. Teraz ci mu koniec. Teraz ci wraca czarna niedola i troska. Inna dumka. Kobieta powstała, ogarnęła się chustą, zawołała psa. Ranek daleki był jeszcze, ale poszła odważnie w tę ciemność, wróciła jej mocna myśl, że temu skazanemu ona jedna została teraz opieką i przyjacielem. Jeszcze nie świtało, gdy doszła do leśniczówki. W domu spał jeszcze Nowicki z rodziną. Pokotynka dostała się do obórki, wdrapała na strych do siana, znalazła tam schowany tłumoczek szmat, blaszane pudełko z zabranymi przez siebie pieniędzmi i wyniosła to na podwórze. Chwilę myślała, gdzie by ukryć. Wreszcie ruszyła w las bez drogi w gąszcze świerkowe i tam przepadła. Około południa była z powrotem w leśniczówce. Nowicki już się rozlokował, ustawiał swe graty. Przed domem w błocie na deszczu walały się ich sprzęty zrzucone bezładnie. Poczęła swój ukochany len przede wszystkim zbierać, gdy Nowicki ją spostrzegł i wyszedł. A czego ty tu, złodziejko? Krzyknął. Swoje zabieram, burknęła. Twoje to! Czyś ty tego zbója żona, czy siostra? Won! Rzeczy dwór zatrzyma, nie śmiej ruszyć. A dworowi co do jego rzeczy? Zadłużył się wam czy okradł? Jakim prawem grabicie? To milcz, suko, bo cię nauczę, idź won. Masz od niego kartkę albo od pana Bielaka? Nie mam i nie potrzebuję. A dobra naszego w błocie nie zostawię i wam nie podaruję.
Na krzyk wyszli dwaj synowie Nowickiego i żona, wszyscy z kijami. Won idź, słyszysz? Idź do dworu z jego kartką, a nam przynieś rozkaz na piśmie od pana Bielaka, inaczej nie damy ci nic tnąć. To pan Bielak kazał wam sprzęty tłuc i na kupę w błoto walić? Złodzieje wy sami zbóje. Wal ją! Krzyknęli synowie, podskakując. Wyrwała kół z płotu, oparła się plecami o furtkę, czekała na paści odważnie. Może by i ubili ją, ale nadjechał chłop furą, ten sam, który ją poprzedniego dnia pytał o klacz Szczepańskiego i wmieszał się do sprawy. Za co wy ją bijecie? Nowicki, sapiąc ze złości, wyjaśnił. Do ukończenia sprawy pan Bielak rzeczy i dobytek Szczepańskiego zatrzyma. Tak przykazała policja i tak chce prawo. Jako on nie ma nikogo z rodziny ani z krewnych. To i klaczy kupić nie można? Spytał obojętnie chłop. A ta mi ją wczoraj sprzedała, a ja durny uwierzył. Nic nie wolno ruszać. Ze dworów szfury przyjdą po te graty i tam je przechowają. A ta jakie prawo ma? Chce ukraść i przepić soldatami. A policja będzie się do nas czepiać. Won wywłoko. Bo i prawda, mruknął chłop, zawracając klacz. Pokotynka popatrzyła po gratach, po całym obejściu i pobiegła na drogę ku miasteczku. Musiała się dostać do Szczepańskiego, by dał jej upoważnienie do zabrania gratów. Ptakiem leciała, ale gdy stanęła przed domem stanowego, było już południe i stróż ją objaśnił, że więźnia już dawno prowadzono na stację na kolei. Chciała za nim lecieć, ale stróż ją zatrzymał. Durna ty, toć maszyna już poszła. Piechotą parowóz zgonisz? Idź proś pana Bielaka, może ci poradzi. Skończyło się, Pokotynka, twoje panowanie. Zawahała się na chwilę i pobiegła do dworu. Zmęczona była, głodna, przemoknięta do nitki, ale nic nie czuła. Równie jak ona głodny i mokry pies dreptał za nią. We dworze nie zastała Bielaka. Towarzyszył pannie Jasińskiej na pogrzebie. Pokotynka usiadła na progu i czekała. Zmierzch zapadał, gdy wreszcie Bielak się zjawił. Spojrzał na nią i stanął. Czego chcesz? Niech pan będzie łaskaw, pozwoli mi zabrać rzeczy mego pana. Na deszczu leżą, zmarnują się. Kazał mi je sprzedać i pieniądze sobie przynieść. On bez grosza tam. Mówiła pokornie, prosząco. Patrzył na nią z dziwnym uśmiechem. No wejdź, pogadamy. Byli sami w pokoju. Zajrzał przez drzwi, czy kto nie słucha. No, bez grosza nie poszedł. Musiały być pieniądze w kuferku, któregoś tak broniła.
Skąd, panie, toś pensji kwartalnej nawet jeszcze nie wziął? Nie pamiętam, pokaż służbową książeczkę. Nie mam jej. No to przynieś, zobaczę. Przecie nie mogłaś mu oddać tych papierów, coś schowała przed policją. Dobrześ zrobiła. Nijakich papierów nie schowałam. Nie udawaj. To Szczepański mi mówił, że u ciebie są. Widziałem go dziś rano. Prosił, żeby ci oddać rzeczy i pozwolić zabrać krowy i klacz, jak mi wręczysz te papiery. Odwiozę mu je. Jutro będę u niego w tiurmie. Znasz jego pismo? Nie, panie, bo mi kartkę do ciebie zostawił. Wyszedł do drugiego pokoju i przyniósł jej kawałek papieru. Wzięła go do rąk, popatrzyła. Kiedy ja, panie, czytać nie umiem, to ci przeczytam. Przykazuję Pokotynce wręczyć panu Bielakowi moje papiery, które są u niej schowane, a pan Bielak wynagrodzi ją za to. Papierów tych nie powinna nikomu innemu przekazywać. Wiktor Szczepański. No widzisz? Widzę, panie, ale nic nie rozumiem. Po pijanemu on chyba tę kartkę pisał, bo u mnie nijakich papierów nie ma. Po co łżesz? Ja wiem, że są. Zresztą jak chcesz, nie dasz papierów, nie dostaniesz nic. Idź precz. Zawróciła do drzwi. Odwołał ją. Słuchaj no, zastanów się. Możesz mieć dużo. Ja ci dam za te graty i dobytek trzysta rubli. Gotówkę dostaniesz, rozumiesz? I wszystko ci to Szczepański darowuje. Domek i ogród za to kupisz w miasteczku, albo za mąż cię wezmą, a tak co z tobą będzie? Teraz po tej sprawie policja nie da ci spokojnie tu siedzieć bez paszportu. Włóczęgi do turmy idą, wiesz? Kobieta patrzyła bezmyślnie na niego, zdawała się nie słyszeć. To mi, panie, nie oddacie tych rzeczy jego. Oddam za papiery. To wam nie dosyć jego zguby i zatraty, jego żywota nieszczęsnego i męki. Jeszcze chcecie jego krwawy grosz zabrać, jeszcze wam łakome te nędzne graty nieszczęśnika, co za wasz grzech pokutuje i milczy, to je weźcie sobie, panie, i trzymajcie. Milcz, bydle! Krzyknął. Będę milczeć, bo on mi kazał. Wszystko wasze, i sława, i pieniądze, syci bądźcie. I te trzysta rubli sobie weźcie, coście mi dać chcieli, i no papierów tych mieć nie będziecie, żebyście spokojnie nigdy nie zasnęli i nie poweselili się w duszy, aż po kres żywota wiecznego. Rzucił się ku drzwiom i chciał ją zatrzymać. Odepchnęła go, wskoczyła na ganek i znikła.
Kolejny odcinek za tydzień o tej samej porze. Zapraszamy.